Bądź pozdrowiony gościu nasz, radosne progi nasze wejdź. My zapalimy zamiast lamp szczęśliwe ognie nasze.
Serdecznie witamy staropolskim obyczajem, chlebem i solą na ziemi czernickiej. Dziękujemy za naszego proboszcza Zbigniewa, bo dzięki jego posłudze kapłańskiej my możemy przybliżyć się do Chrystusa. Dzisiaj w parafii ogromna radość z Twojej wizyty. Serdecznie Cię witamy. Szczęść Boże.
Dziękuję bardzo. Widzę tyle wstążek też zawieszanych, girlandy w szkole. Dziękuję bardzo. To mogę wziąć?
W ramach integracji staramy się organizować spotkanie społeczności lokalnej poprzez organizujemy Dzień Seniora, dla dzieci Dzień Dziecka, Mikołajki.
Ogrodzenie częściowe siatką, ponieważ tam sarenki przechodzą i żeby nie niszczyły nagrobków. No resztę pieniążki z kwestii przeznaczamy na, na utrzymanie bieżące cmentarza.
Ogólnie Janówek jako wioska taka, można powiedzieć, prawie najmniejsza w gminie, bo najmniejsza jest prawie, nie? Ma jedną taką, taki plusik fajny, że ma taką werwę, taką chęć czegoś zrobienia, coś wykonania. I podejrzewam, że biskup chyba, ksiądz biskup chyba widział dzisiaj to ładnie w Janówku.
No co tam jest? Chorągiewki to...
Chorągiewki, podejrzewam, żeśmy chyba na ilość chorągiewek chyba żeśmy pobili Czernicę i Płoszczynę.
Czernica jest największą wsią w parafii. No wszyscy mówią dużo dzieci. Tych dzieci nie ma za dużo, jest coraz mniej. Widzimy to w szkole. Raptem mamy ich teraz pięćdziesiąt dwa uczniów i, i w zeróweczce dwanaście, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt cztery dzieci. Dążymy wszyscy tutaj, bo jest i nowa Rada Sołecka, nowy sołtys. Myślę do wspólnych działań.
Mediów. My wszyscy, w szczególności ludzie starsi, którzy, e, którzy są chorzy, nie zawsze mogą korzystać z tej posługi bezpośredniej nieraz. Także to jest wielka rzecz, której naprawdę czekaliśmy długo, wielu się dziwiło, dlatego trwa taka walka, ale myślę, że te media przeciwne Kościołowi cały czas pokazywały, że to jest walka, e, która nie będzie nikomu służyła.
Tak.
Znaczy te media, które będą, nie będą nikomu służyły, że to będzie w zasadzie szkodliwe. Natomiast kiedy już one są, to myślę, że
Tak jest. Bo one te media też, mówi tam Radio Maryja też musiała przeżyć trochę swoją transformację. Ale media są bardzo ważne. To jest to, że potrzebujemy mediów, które naświetlą trochę inną stronę niż media oficjalne. Jest.
Tak. I potrzebne jest też, bardzo ważne jest to, żeby lokalnie w społecznościach, tak jak tutaj, czy to będzie parafia, czy to będzie gmina, żeby o tych rzeczach rozmawiać. Bo wtedy, kiedy się rozmawia, to też się rozszerzają nasze horyzonty, żeby nie być tylko, jak to się mówi, uczonym jednej książki. To jest niebezpieczne. Uczonym jednej książki.
Z Bytowa jest i opowiada, jak w czterdziestym piątym były takie sytuacje, że mieszkali Niemcy i ona w jednym budynku i pomagali sobie, bo między ludźmi takimi szarymi jakiejś tej nienawiści nie było, tak jak może wojsko to traktowało. I mówi, że sobie gotowali, jeżeli oni tu, większość ludzi pochodzi, naszych rodziców, z Kresów. Różne tam, Białoruś, Ukraina, ale to są Polacy, którzy tam z Zamojszczyzny <clears throat> właśnie stamtąd przyjechali tutaj. No z tego co wiem, jak rodzice przyjechali tutaj, to co zostali, to dla nich z tych drewnianych domów to był niesamowity postęp, nie? Te, te, te tutaj, no większość to była rolnicy, te gospodarstwa, oni niektórzy nawet nie wiedzieli, jak z tego korzystać.
Tak.
Przecież w budynkach poniemieckich, bynajmniej w tym, którym ja zajmowałem z rodzicami, mieliśmy już hydrofor, takie podstawowe rzeczy, łazienka, moja jakaś tam emaliowana umywalka, ale to już były postęp i oni tutaj naprawdę, ci pierwsi ludzie, którzy tutaj się osadzili, no tworzyli taką bardzo fajną społeczność.